Silent night, holy night, all is
Dzień dobry, witam Was serdecznie. Muszę przyznać, że jestem nieco podekscytowana tym odcinkiem. Być może nie do końca samym odcinkiem, a jego tematem, bo z tym tematem, z tym, co dzisiaj zrobimy, to tak chodzę z zamiarem e, właśnie wykonania własnego kremu już od dłuższego czasu. Już jakiś czas temu kupiłam sobie składniki, szczerze mówiąc, już nawet gdzieś tam początek dla Was nagrałam, ale potem, nie wiem, w ferworze różnych, yy, natłoku różnych obowiązków po prostu odłożyłam ten temat. A wróciłam do niego yy, dlatego teraz, bo pomyślałam sobie, że zostało kilka dni do świąt. I być może dla niektórych z Was to będzie świetny prezent, taki prezent D I Y, tak to się mówi? E, czyli zrób to sam. Wróćmy jeszcze może tylko do tego, że jest to odcinek dzisiaj taki bardzo kobiecy, więc e, drodzy mężczyźni, być może nie zagościcie tu dzisiaj za długo, no ale trudno, wydaje mi się, że tak czy siak bardzo fajny odcinek, bo o zrobieniu właśnie kremu, o zrobieniu własnych kosmetyków naturalnych, o bardzo dobrym składzie i będzie to krem, który będziemy trzymać w lodówce. Możemy go trzymać nawet kilka miesięcy. Ja dzisiaj zrobię tak naprawdę tylko trochę, ale gdybym miała większy jakiś słoiczek do tego, to bym go zrobiła po prostu więcej. A że kupiłam dwa takie małe, to będą dwa małe i zobaczymy. No na pewno przetestuję oczywiście ten krem sama, a być może drugi podaruję komuś właśnie w tym okresie świątecznym teraz. No i co? No i mamy kilka składników, ale tak naprawdę nie trzeba wykorzystywać wszystkich. Jakieś tam es em esy przychodzą, ale nie szkodzi. Cały nasz krem będzie się opierał tak naprawdę na naturalnych olejach i dlatego będzie można go trzymać dosyć, przechowywać dosyć długo. Jeszcze znalazłam taki przepis, który opierał się na glicerynie roślinnej i mm, trzeba było też dodać tam albo wodę destylowaną, albo przegotowaną, ale taki krem właśnie na bazie wody można trzymać w lodówce tylko kilka dni. Więc stwierdziłam, że jeśli chciałabym komuś to dać na prezent, no to parę dni trzymać w lodówce niekoniecznie. Dlatego zdecydowałam się na taki tłusty krem właśnie olejowy z dodatkiem naturalnego olejku, aromatu. Akurat wybrałam pomarańcze, bo Kupiliśmy kiedyś sobie tutaj właśnie z Grzesiem taki na cały zestaw naturalnych olejków akurat do sauny, ale muszę przyznać, że teoretycznie naturalnych, ale kilka z nich w swoim składzie, inaczej nie był to totalnie naturalny skład, więc przeczytajcie sobie tą etykietkę dokładnie, zanim dodacie do takiego kremu, jeśli oczywiście zwracacie na to uwagę, ale skoro już robimy krem samodzielnie, no to chyba fajnie, aby rzeczywiście on był z tylko takich naturalnych składników. No i chodźcie, zobaczcie, jakie ja składniki wykorzystam do tego kremu y, dzisiaj. Już Wam pokazuję. Aha, i chciałam Wam tylko jeszcze tutaj dodać, że nie jest to żaden odcinek sponsorowany, ale fakt faktem zauważycie na tych produktach, z których ja skorzystałam, jedną konkretną firmę. Jest to firma y, Zrób Sobie Krem. I wybrałam ją, szczerze mówiąc, tylko i wyłącznie dlatego, że miała wszystko w jednym miejscu, co chciałam. Ja na początku, i to być może też Wam pokażę, a może pokażę Wam dopiero w jakimś kolejnym filmie, znalazłam stary przepis w takiej książce zielarskiej właśnie na krem, który widziałam w tej książce już, nie wiem, ze dwadzieścia lat temu, jak byłam mała, gdzieś z tyłu głowy cały czas właśnie mam, pamiętam całą tą stronę, bo to tak ładnie jakoś tam graficznie było właśnie podzielone. Natomiast jak wróciłam sobie do tego kremu, to mm, jakby z tą wiedzą, którą mamy teraz, nie do końca podobały mi się jakieś tam składniki użyte, więc zrezygnowałam na ten moment z tego przepisu, ale być może kiedyś do niego wrócę, a pewne składniki e, po prostu sobie zamienię. Dobra, zobaczmy, z czego ja będę korzystać, jakie składniki wymyśliłam na ten dzisiejszy. Mam tutaj organiczny olej ze słodkich migdałów, coś takiego. Potem mam olej z kiełków pszenicy, tego oleju ze, z kiełków pszenicy kilka kropelek już przetestowałam i muszę przyznać, że już ten sam olej przepięknie nawilża skórę. Jest ona taka po prostu tłuściutka, no rewelacja, więc tak naprawdę być może wystarczy Wam kupienie samego dobrego oleju i niekoniecznie kremu, ale krem to zawsze coś miłego, po prostu troszkę inna konsystencja niż olej, więc ja jednak zdecydowałam się w końcu ten mój krem zrobić. Potem mam jeszcze naturalny olej z dzikiej róży i to są wszystkie produkty i tak naprawdę właściwie ja to wszystko trzymałam w lodówce. I tu możecie sobie nawet zobaczyć, yy, o, że jest taki rysunek, lubię zimno. I ten nasz przygotowany krem też będziemy trzymać w lodówce, a możemy trzymać go aż kilka miesięcy, chociaż nie będzie on miał żadnych konserwantów, ale będzie bazował tylko i wyłącznie na olejach. Dodatkowo zobaczcie, mam tutaj naturalny olejek eteryczny. Akurat wybrałam pomarańczowy.
Dosłownie kilka kropel nam wystarczy, z tym nie możemy przesadzić. Potem mam tutaj lanolinę wegańską i, i też się zastanawiałam, czy robić ten krem tylko na bazie tej lanoliny, czy dodać do tego wosku pszczelego. I to był taki mój pierwszy pomysł na krem, ale y, tak zdecydowałam się, że skoro mam już składniki, to będzie to krem i na bazie wosku, i na bazie lanoliny i wykorzystam do tego trzy oleje, natomiast mógłby być tylko na przykład jeden olej i to by starczyło. Mam dwa słoiczki. Też polecam Wam wybierać słoiczki, które są ciemne, dlatego że w nich po prostu możemy trochę dłużej przechowywać nasze kosmetyki. I ja przed chwilą je wyparzyłam, więc są one sterylne. I pamiętajcie, że jak teraz będziemy robić ten nasz krem, to niczego nie zagotowywujemy, tylko wszystko podgrzewamy, żeby się tylko rozpuściło i potem mieszamy. Tutaj mogę Wam pokazać, bo mam coś jeszcze, a są to płatki z pięknie pachnącej róży z mojego ogrodu, które pozbierałam sobie w tym roku. Miałam je dać do kąpieli, ale być może kilka płatków, ale to już tak tylko właściwie dla dekoracji umieszczę na samej górze, żeby wyglądało to mniej więcej tak. I to jest krem, który kupiłam ostatnio na jarmarku, też taki ręcznie robiony. I tak naprawdę przez ten jarmark sobie przypomniałam, że ej Kasia, w końcu mogłabyś zrobić ten krem, skoro już sobie jakiś czas temu mm, kupiłaś te mm, składniki, więc leżą i się trochę marnują. W związku z tym, że tutaj w tym kremie ten zapach y, nie do końca mi odpowiada, w sensie fajna jest konsystencja, y, wszystko działa, ale dla mnie zapach różany jest nieco zbyt intensywny, dlatego ja zrobię swój, który będzie nieco bardziej delikatny, ale tak czy siak oczywiście i ten wykorzystam. I tu zobaczcie, tak samo jest taki sam słoiczek, też ciemny, tylko po prostu większy. No i jakby gdybym miała większy, to bym zrobiła oczywiście większy. Postaram Wam się tutaj w opisie podać składniki dokładnie dla około pięćdziesięciu mililitrów kremu, czyli taką wartość dla takich dwóch mniejszych słoiczków. Jeden mam odrobinę większy, drugi odrobinę mniejszy. Jest to około pięćdziesiąt mililitrów. Ale postaram się Wam napisać tutaj też skład na taki większy słoiczek, czyli około sto dwadzieścia mililitrów kremu. Wsypujemy tutaj pięć gramów, o, jest już pięć gramów. Na dwa takie około dwudziestu mililitrów mililitrowe słoiczki. Będziemy potrzebować wosku pszczelego pięć gramów, siedem gramów lanoliny. Teraz musimy to rozpuścić w kąpieli wodnej, a jak rozpuścimy, to dodamy oleje. Rozpuszczamy w kąpieli wodnej, nic nie zagotowywujemy, tylko będziemy mieszać do rozpuszczenia. Na wadze położyłam sobie podkładkę. Tutaj mam roztopioną bazę właśnie z wosku i lanoliny i teraz będziemy powoli dodawać te oleje i no tak jak wcześniej mówiłam, można wybrać taki, jaki się woli, nie trzeba dodawać aż trzech, ale ja mam i tak też zaraz zrobię. Tutaj jest jeszcze ważna rzecz, że nie czekamy, aż to wszystko ostygnie, tylko dodajemy, jak ten wosk jest jeszcze ciepły. I będziemy potrzebować. Będziemy potrzebować oleju ze słodkich migdałów osiemnaście mililitrów, oleju z kiełków pszenicy dziesięć mililitrów i oleju z dzikiej róży osiem mililitrów, ale oczywiście możecie to zrobić w innych proporcjach, albo tak jak mówiłam, wybrać tylko jeden. Nie, to już mi prawie zaczyna zastygać. No, muszę się z tym pośpieszyć. Dodajemy około osiem kropli naturalnego olejku eterycznego. Tutaj akurat mam pomarańczowy i nie za dużo, żeby to nie było zbyt intensywne. W związku, że to naprawdę bardzo szybko teraz zastyga, to jeszcze raz musiałam delikatnie mm, położyć na wodzie, ale tutaj już nic nie gotuję, jedynie mieszam, ona też już lekko ta woda przestygła. No teraz mamy to płynne, no i teraz trzeba to szybko przelać. Trochę nalane jest za bardzo do pełna, bo chciałam tutaj właśnie odrobinę jeszcze dać płatków z tej mojej pięknie pachnącej róży. Ale jeszcze spróbujemy tu trochę tego wcisnąć. Jeśli ten zapach okaże się zbyt mocny, to następnym razem po prostu trzeba trochę mniej dać tego olejku. No i szczerze mówiąc, wydawało mi się, że będzie tego naprawdę bardzo mało. Jak to mieszałam, wszystko tak się rozpłynęło, ale rzeczywiście bardzo fajnie, szybko to zastyga. No i nawet troszeczkę mi wyszło za dużo. Takie miłe, cieplutkie jeszcze. Trochę to takie wyszło żółte, ale to za sprawą tego żółtego wosku pszczelego. A następnym razem spróbuję zrobić z pominięciem tego wosku i dam samą lanolinę i zobaczymy, jaka będzie różnica. Jak się okazuje, krem bardzo szybko tężeje i nie napełni, znaczy napełniliśmy słoiczki do pełna, jeszcze trochę zostało, więc wykorzystam tą resztkę, która mi tutaj została i szybko sobie wytestuję, jak działa. Krem jest lekko żółty za sprawą właśnie tego pszczelego wosku. Przyjemnie pachnie.
Choć następnym razem wybrałabym inny olejek, ale ten mój ulubiony, czyli bergamotka, yin yang, to akurat czy goździkowy na przykład, to wszystko mi się niestety skończyło, a to też by był fajny, fajny zapach teraz na święta, na przykład właśnie ten goździkowy. Krem jest mega, mega tłusty, taki naprawdę mega tłusty. Wystarczy go naprawdę odrobina, ale nawilży, natłuszcza naprawdę niesamowicie. Ja mam zawsze duży problem z rękami, te moje ręce są naprawdę beznadziejne wiecznie, więc być może, mam nadzieję, że taki krem mi w tym pomoże, zwłaszcza że to jest wszystko oparte na składnikach naturalnych, więc podejrzewam, że te kremy, których też na co dzień używam, być może coś tam nie uczula i niestety nie doszłam do tego, jaki to składnik. No, fajnie, jestem bardzo z siebie dumna, że w końcu zmusiłam się, żeby to zrobić, bo naprawdę myślałam już o tym bardzo długo. Chciałam Wam jeszcze bardzo podziękować, że zostaliście tutaj do końca. Jeśli film Wam się podobał, to koniecznie dajcie lajka pod tym filmem i napiszcie w komentarzu, czy kiedyś robiliście już właśnie jakieś swoje naturalne kosmetyki, czy był to krem, czy może coś innego, a może macie jakąś swoją recepturę, jakiś swój przepis, to koniecznie podzielcie się nim właśnie pod spodem, bo skorzystam z tego być może nie tylko ja, ale i moi oglądający. Więc koniecznie podzielcie się, zachęcam Was właśnie do zrobienia takiego kremu i jeśli będziecie chcieli, żebym też powiedziała Wam o moich odczuciach po dłuższym stosowaniu, to zapytajcie mnie za jakiś czas w komentarzu, to postaram się na niego odpowiedzieć.